Witam. Dzisiaj pomówimy o rzeczy troszeczkę tak traktowanej po macoszemu na naszych komputerach, czyli o pulpitach. Pewnie u sporej części moich widzów porządek na pulpicie wygląda... no nie wygląda. Zresztą u mnie do niedawna było podobnie. Ostatnio się to zmieniło. W tym filmie pokażę wam, jak zmienić to w to. Przepraszam za głos w tym filmie, ale tak się składa, że jestem chory i po prostu będę miał lekką chrypę i ten. Jak zeszyt ma być wizytówką ucznia, tak pulpit na komputerze powinien być wizytówką jego użytkownika. Poza tym o wiele łatwiej szukać jest czegokolwiek na ładnym, uporządkowanym pulpicie. Ładny pulpit cieszy oko, brzydki nie za bardzo. Ja sam traktowałem ten element systemu operacyjnego tak trochę jak piąte koło u wozu. Spójrzcie sami na mój pulpit sprzed paru dni. Ciężko tu jest cokolwiek odnaleźć, co? Zupełnie inaczej jest po zmianie, która zajmuje dosłownie kilkanaście minut. Uwierzcie mi, warto. Dziś. <coughs> Przepraszam. Dziś pokażę Wam, jak zmienić swój pulpit nie do poznania. Najpierw przydatne programy. Żeby uzyskać efekt przemieszczania się ikon po ekranie, ukrywania ich i innych świetnych funkcji oraz co najważniejsze list przewijanych w tych prostokątach, które zrobimy, potrzebny nam będzie program Fences. Jest on darmowy w wersji próbnej na 30 dni. Później kosztuje on $10. Do niczego oczywiście nie zachęcam. Powiem tylko, że po internecie krążą nie do końca oryginalne wersje, oczywiście najczęściej spiratowane. Do waszej decyzji zostawiam, czy chcecie kupić, pobrać kraka, wasza sprawa. Drugim programem, którego używam, jest Dexpot. Służy mi on do ustawienia oddzielnej tapety na dwa monitory. Jeżeli nie macie dwóch monitorów, nie ma absolutnej potrzeby, żeby go pobrać. Jeżeli macie, to piszcie do mnie na privie, ja wam wytłumaczę, jak się ustawia osobne tapety na dwa monitory. Ok, a propos dwóch monitorów. Ten, na którym będę aktualnie pracować, będzie zawsze powiększony, a ten drugi zobaczycie tak jakby pomniejszony w jakimś najprawdopodobniej rogu. Mój główny monitor ma proporcję 21:9, dlatego jest właśnie taki szeroki. Zaczynamy z naszym zabałaganionym pulpitem. Żeby odpowiednio posortować nasze ikony, najlepiej użyć funkcji programu Fences autosortowania. W tym celu po zainstalowaniu tego programu klikamy prawym przyciskiem myszy na pulpit, klikamy Configure Fences, wchodzimy w zakładkę Layout and Snapping i w tym momencie robimy tak zwany zapis początkowy pulpitu. Polega on na tym, że gdy coś nam nie pójdzie, możemy wczytać go i po prostu przywrócić tym samym nasz pulpit do początku naszych działań. Żeby to zrobić, klikamy Take Snapshot. Kiedy już to zrobiliśmy, możemy spokojnie kliknąć Perform Automatic Layout, co automatycznie posortuje nam ikony na pulpicie w takie trzy jakby kategorie, tak? Ja w tym momencie wczytuję piękną tapetę, na którą pomysł wymyślił Olek Kamola z kanału Kamolek, do którego subskrypcji serdecznie Was zapraszam, świetny kanał.
Ja tę tapetę stworzyłem praktycznie od nowa, bo no po prostu sam robiłem plik w Photoshopie, po prostu inspirując się tam jego tapetą. Zmodyfikowałem po prostu początkowy zapis i voila! Nazwy kategorii są po angielsku, bo po prostu wolę angielskie, lecz będziecie je mogli sobie zmienić za pomocą programu Adobe Photoshop. Za pomocą tego programu możecie też zmienić dowolny aspekt tej tapety. Kolory, ilość kategorii, góry w tle, wasz nick itp. Link do pobrania tej tapety macie w opisie. Wrzucam wersję Full HD oraz wersję na mój niestandardowy szeroki monitor 21:9. W drugim monitorze jest tapeta z cytatem znanego polskiego vlogera Krzysztofa Gonciarza. Tapetę także wrzucam wam w opis. Przejdźmy do tworzenia tak zwanych kontenerów, czyli tych pięciu przewijanych list z naszymi programami. Robimy to programem Fences. Jeśli go nie masz, to nie zmieścisz tyle ikon i nie będziesz miał funkcji przewijania. W tym wypadku bez tego programu po prostu ustaw ikony tam, gdzie ich miejsce. Proszę, masz już piękny pulpit, dla Ciebie to koniec filmu. Ja jeszcze powiem o naprawdę wielu ważnych rzeczach z programem Fences, ale jeżeli go nie masz i nie chcesz mieć, to koniec filmu, masz bardzo ładną tapetę i tak. Ale dobra. Dla posiadaczy programu Fences. Więc tworzymy kontenery, klikając w dowolnym rogu naszego prostokąta prawym przyciskiem myszy i przeciągając mysz aż do rogu po przekątnej. Potem klikamy tylko na Create Fence Here. Mamy nasz pierwszy kontener. Ustawiamy nasz kontener w pokazany na ekranie sposób. Połowa napisu Enter Title ma być poza kwadratem, a połowa ma być w kwadracie. Boki muszą być lekko w środku, a dół równo z krawędzią. Może nam w tym bardzo pomóc przytrzymanie klawisza Shift, co wyłącza przyciąganie do krawędzi. Dajcie mi chwilę, muszę zrobić 5 kontenerów. Jeszcze jedno, spokojnie. Wygląd, czyli te tła, belki tytułowe usuniemy po prostu na końcu, żeby łatwiej nam się po prostu edytowało kontenery. Dobra, teraz wpisujemy nazwy tych kontenerów, czyli w moim przypadku Games, Web, Adobe, Work i Other. A wy możecie je inaczej ponazywać, ale wtedy musicie też sobie tapetę zmienić. Teraz najżmudniejsze zadanie w tym poradniku. Wszystkie nasze ikony z pulpitu przenosimy do naszych 5 kontenerów, sortując je. Mi to zajęło dobre 5 minut, lecz ja mam na pulpicie na pewno pełno ikon. U Was powinno być dużo łatwiej. Na drugim monitorze umieściłem dwa domyślnie przez Fencesa zrobione kontenery. Files and Documents and Folders. I tych kontenerów nie zmieniałem, po prostu na drugim monitorze one będą nawet spoko. Files and Documents jest pod pliki i dokumenty, Folders jest oczywiste pod foldery. Były tam rzeczy po prostu mniej ważne, które nie zmieściłyby się na głównym monitorze. Teraz dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, klikamy prawym na tytuł każdego po kolei kontenera i wybieramy Exclude this fence from Quick Hide. To jest dość ważne. A potem znów klikamy na każdy prawym i wybieramy Sort Fence by, a potem Number of Times Opened. To też jest ważne i dzięki temu nasze kontenery będą sortować ikony po częstości używania programów. Przez co najczęściej używany program będzie po prostu na górze, a najrzadziej używany na dole. Jeszcze dwa ciekawe bajery chciałbym Wam pokazać. Dla tych, co nie chcą o nich słuchać, przenieście się po prostu do czasu podanego teraz na ekranie.
Ok, pierwszą rzeczą jest skrót do przeglądarki autoukrywający się, a drugą jest całkowicie ukryty folder, którego praktycznie nie da się znaleźć. A więc tak, żeby zrobić skrót do przeglądarki autoukrywający się, robimy tak. Robimy mały kontener 1 na 1 tylko pod skrót do przeglądarki. Nie nazywamy go, klikamy prawym przyciskiem na tytuł, wchodzimy w widok i w opcji Opacity wybieramy 0. Oraz wybieramy Exclude this fence from Quick Hide. Zaś żeby zrobić całkowicie ukryty folder, najpierw wchodzimy w poradnik z opisu i tworzymy folder bez ikony. Po prostu jest pełno takich poradników na YouTubie, nie będę ich po prostu kopiował. Potem tworzymy kontener i wrzucamy do niego nasz folder. Tylko na chwilę przesuwamy pasek zadań na przykład na górę ekranu, tak żeby nie był na dole. I przeciągamy z shiftem nasz kontener z ukrytym folderem w miejsce, gdzie zazwyczaj jest pasek zadań, tak żeby nie wystawał poza obszar paska zadań. Przywracamy pasek zadań tam, gdzie był i voilà, mamy ukryty folder. Żeby kontenery ładniej wyglądały, i to się tyczy do całego tego filmu, żeby kontenery ładniej wyglądały, musimy usunąć im tło oraz belkę z tytułem i uczynić je po prostu praktycznie niewidocznymi, żeby tylko same ikony było widać. W celu klikamy prawym przyciskiem myszy na pulpit i klikamy Configure Fences. Wchodzimy w zakładkę Adjust Color and Appearance i w zakładce Show Labels klikamy na Nigdy. Background Style and Color, suwaki Transparency oraz Color Intensity przesuwamy maksymalnie w lewo. Pozbyliśmy się właśnie wszystkich obrysów, teł i tytułów kontenerów. Okej, myślę, że już skończyliśmy jak na ten film. Jak widzicie, mamy prześliczny pulpit z ukrytymi ikonami, na przykład do przeglądarki Vivaldi i z ukrytym folderem pod paskiem zadań, co naprawdę jest fajnym patentem, jeżeli chcemy coś ukryć. Ale dobra, już koniec tego dość przydługiego poradnika. Mam nadzieję, że uporządkowaliście swoje pulpity. Tymczasem cześć i do następnego razu. Hej!